Na który przełącznik jest zrzucanie bomby? No na który?
Ten?
No ten nie. Na który?
Ten?
No ten nie. Spójrz, który. Na którym spuszczasz bomby?
Ten?
Z tamtej strony. Nie ten, tylko ten drugi. O, tak jest. No, spróbuj jeszcze raz. I co, działa?
Baba, gofli nadciągają.
Dobra. Zaczep. Dobrze jest.
Tam. Pa.
Amelka, Amelka niech spróbuje.
Zwe.
Wow!
Wow.